Dlaczego arcybiskup krakowski nie zostaje prymasem Polski? Ale dlaczego przyjeżdża ksiądz Hlond, salezjanin, po studiach we Włoszech, po kontaktach w Rzymie, który potrafi mówić po włosku, który jest osobą, cieszy się pełnią zaufania, ale w kręgach takich narodowych on nic nie oznacza. Mało tego, to chyba jakiegoś Niemca ze Śląska wzięli. No z Mysłowic, ale to chyba zabór pruski. I najpierw jest administratorem w Katowicach, później jest pierwszym biskupem diecezji katowickiej i po śmierci prymasa Dalbora przechodzi na stolicę biskupią w Gnieźnie i w Poznaniu jako prymas. Dla Kakowskiego nie powiem, że to by była obraza, ale to jest rzeczywiście patrzenie, że główna wizja to jest to umocnienie w narodzie chrześcijańskich wartości, zasad moralnych i budowanie katolickiej Polski. To jest to pierwszorzędne. Natomiast jako słudzy Kościoła są też obywatelami i sługami państwa, więc jeżeli mogą, to temu państwu służą. I zakończę tylko tak. Oczywiście jest konstytucja pierwsza i religia katolicka cieszy się tym, że jest religią uprzywilejowaną. Mamy zarzewia tego, że to, co nie jest tylko katolickie, korzystać będzie z tego, co dla Kościoła katolickiego udało się od państwa wykorzystać, czyli wolność w nauczaniu, szkoły, stowarzyszenia katolickie, działalność charytatywna. Trudno to nazwać pewnym uprzywilejowaniem. Mi się wydaje, że to było bardziej ustawienie, żeby ten Kościół mógł normalnie w przestrzeni publicznej funkcjonować. Absolutnie nie chciał jakiejś władzy. Tam jest też to życie stowarzyszeniowe, akcja katolicka. To wszystko musiało zostać ułożone i z tego będą korzystać również nie tylko wyznania katolickie, czyli Ormianie, grekokatolicy, ale również chrześcijanie niekatolicy. To też będzie rola Kościoła, że zauważają, jeszcze nie mamy żadnego dialogu ekumenicznego, ale zauważają, że oni też jakoś w tej przestrzeni publicznej muszą funkcjonować. Jeżeli możemy nazwać służbę Kościoła, czyli wszystko omnia instaurare in Christo, jeżeli patrzymy na to, że jest to służba Bogu i człowiekowi i możecie Państwo na to powiedzieć, że jest to też służba ojczyźnie, to ja się z tym jak najbardziej zgadzam, ale są to, jakby powiem, wrażę, jak to się mówi, wsadzę kij w mrowisko. Jest to służba drugoplanowa. Nam się wydaje, że to była najważniejsza działalność narodowa, działalność polityczna, działalność, która miała skupiać to państwo polskie w jednym. No wtedy byśmy mogli tak powiedzieć, że byłby to Kościół Narodowy, ale jeżeli patrzymy na fundamenty, to musimy widzieć trochę więcej, nie tylko pewne te felietony, pewne opisy. Także no wiem, że wywołam tym burzę, ale to jest ta pierwszoplanowa rola i tego chciała Stolica Apostolska, takich sług Kościoła chciała. Jeżeli inni biskupi myśleli trochę inaczej, a z byłego zaboru rosyjskiego rzeczywiście myśleli tak, jak to pan profesor <laughs> Lenart powiedział, nie powiem, że ich usuwano, ale próbowano ich rzeczywiście z tym Kościołem mocniej związać, żeby widzieli, że Kościół jest powszechny, a nie jest tylko Kościołem w Polsce. Ale to będą te działania wieloplanowe, wielopłaszczyznowe. To też chodzi o pewien dialog między innymi religiami, a wiemy, że to jest wprost coś niemożliwego jeszcze w okresie międzywojennym. Dopiero gdzie wzmógł się grzech, jeszcze bardziej rozleje się łaska, dialog międzyreligijny, a dialog ekumeniczny, no to proszę popatrzeć, to jest dopiero po Soborze Watykańskim II. Ale Kościół w Polsce się z tym musi zmierzyć. Nie jest tylko przedmurzem chrześcijaństwa, ale jest jednym z wielu, w większości działającym rzeczywiście w tym takim pięknym kociołku wielu wyznań i wielu narodowości. Też o tym nie zapomnijmy. Mamy biskupa Matulewicza Litwina w episkopacie. Właśnie celowo mamy jednego Niemca, Rosentretera. Oni też musieli jakoś funkcjonować w tym episkopacie. Tak jak kiedyś Polacy funkcjonowali w episkopatach, przynajmniej ci w zaborze pruskim i na Śląsku, bo tu o zaborze mówić nie mówimy, tylko weszli jakby wcześniej w skład struktury państwa pruskiego, później niemieckiego, działają w ramach Fuldańskiej Konferencji Episkopatu i razem z biskupami niemieckimi podpisują się pod listami. Dalbor, no a we Wrocławiu oczywiście Kopp, a później Bertram, czyli Niemcy. Ale to też musimy na to patrzeć rzeczywiście w taki sposób.